Dzień dobry Państwu. Dzisiaj znowu będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością, jak robimy co odcinek, albo co filmik, albo co wideo. Yy, można powiedzieć jak się chce, wszystko znaczy tutaj to samo. Czyli zaczynamy. Dzisiaj znowu będziemy w klimatach, które można e, powiedzieć, że yy, są pod wpływem oparów egipskich, albowiem idziemy do fantastyki tym razem. Tylko że inspiracją dla tej opowieści fantasy, dokładnie Conan Gladiator pana Leonarda Carpentera, był oczywiście starożytny Egipt, co udowodnię w ramach tego wywodu. Jest to powieść o dzielnym Cymeryjczyku, który urodził się na polu bitwy. Tylko problem z tą powieścią polega na tym, że w przeciwieństwie do wielu kontynuatorów, takich jak Björn Nyberg, Sprague de Camp, Lin Carter, do wielu kontynuatorów, których miał Erwin Robert Howard, pan Leonard Carpenter chyba nie powinien się brać za pisanie swoich powieści, tylko pozostać tym, kim był, od czego zaczął, czyli bycie tak zwanym pisarzem technicznym, technic-, technical writer in English, czyli tak naprawdę pisarzem na usługi, chłopcem do pisania dla innych. No ale jednak zrobił ten błąd życiowy, trochę na nim zarobił, czyli finansowo to pewnie nie był błąd dla niego. I zaczął pisać swoje powieści. Napisał ileś tam chyba jedenaście powieści o Conanie. Jedną z nich przeczytałem, mianowicie Conan Gladiator. Akcja dzieje się oczywiście w erze hyboryjskiej. Conan trafia do e, kraju zwanego Stygią, która oczywiście od razu widać, że jest to e, kraina poprzedzająca kulturowo, jeśli weźmiemy erę hyboryjską za część ciągłości dziejów ludzkich, starożytny Egipt. Władca e, mia- <coughs> miasta Luxur, przepraszam, władca miasta Luxur, który tym e, krajem lub częścią tego kraiku rządzi, ma imię Commodorus, co jasno już sugeruje na czym, na kim został wzorowany, mianowicie na cesarzu Kommodusie, co występował na arenie. I ten władca oczywiście szalony też występuje na arenie. No ale już nie będę powieści dalej y, zdradzał akcji. Niestety Conan w niej przedstawiony nie spełnia y, zasad bycia Conanem. Nie ma cech Conana. Powinno być to zatytułowane nie Conan Gladiator, ale Conan Przygłupek lub Conan Mięczak lub Conan Kurczaczek. Tak powinno to być zatytułowane. Jest to powieść mianowicie e, taka o Conanie, że należałoby powiedzieć, jest to wzorowy przykład tego, jak opowieści o Conanie pisać się nie powinno. Czyli nie polecam. Conan Gladiator Le- Leonarda Carpentera oraz innych Conanów. Tego chłopca do pisania na posyłki, tak należy powiedzieć. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.